Cześć! Dzisiaj w dobranocnych bajkach z zespołem LiveKid posłuchamy pewnej angielskiej baśni. A będzie ona o Jasiu i o fasoli. Dawno, dawno temu była sobie biedna wdowa, która mieszkała w małym domku wraz ze swym synem Jasiem. Całym ich bogactwem była mleczna krowa. Kiedy krowa zestarzała się i przestała dawać mleko, matka kazała Jasiowi zaprowadzić krowę na targ i ją sprzedać. Po drodze chłopiec spotkał nieznajomego człowieka.
Dam ci pięć czarodziejskich ziarenek fasoli za twoją krowę, zaproponował nieznajomy. Jaś przez chwilę się wahał i zastanawiał, lecz wkrótce skuszony samym pomysłem niezwykłego interesu przyjął propozycję. Kiedy wrócił do domu, matka wpadła w złość i ostro go zbeształa.
Ty głuptasie, wołała, coś ty zrobił najlepszego. Potrzebowaliśmy pieniędzy, żeby kupić cielaka.
Jaś posmutniał, poczuwając się do winy.
Tylko dureń zamieniłby krowę na pięć ziarenek fasoli. Matka nadal się złościła.
Wreszcie w przypływie furii wyrzuciła pięć ziaren przez okno i kazała Jasiowi iść spać bez kolacji. Nazajutrz Jaś wyszedł na dwór i ujrzał coś niezwykłego. W ciągu nocy wyrosła potężna łodyga fasoli i sięgała wysoko ponad chmury.
Te ziarenka musiały być chyba zaczarowane, pomyślał z zadowoleniem. Będąc z natury ciekawskim, wdrapał się na łodygę fasoli, a kiedy dotarł do jej wierzchołka, okazało się, że znalazł się już ponad chmurami.
Jaś zaczął rozglądać się wokoło, aż nagle zobaczył wielki zamek z szarego kamienia.
Ciekawe, kto tam mieszka, pomyślał.
Zdumiało go też, że do zamku prowadzi po chmurach ścieżka. Ostrożnie stanął na chmurze i kiedy przekonał się, że stoi na twardym gruncie, ruszył do zamku. Zatrzymał się przed ogromną bramą. Zapukał w gigantyczne wrota, ale nikt się nie zjawiał, aby je otworzyć. Ciekawość chłopca wzrosła jeszcze bardziej. Wreszcie zauważył, że wrota nie są zamknięte. Z wielkim wysiłkiem udało mu się pchnąć je na tyle, że uchyliły się skrzypiąc.
A ty co tu robisz? Usłyszał tubalny głos. Największa kobieta, jaką widział kiedykolwiek, patrzyła na niego groźnie.
Zabłądziłem, zdołał wymamrotać Jaś. Czy mógłbym dostać coś do jedzenia? Jestem bardzo głodny.
Kobieta nie miała własnych dzieci, spojrzała więc na niego nieco łaskawiej. Wejdź, wejdź szybko, dam ci miseczkę mleka, ale uważaj, bo mój mąż, olbrzymi ludojad, zjada dzieci. Jak usłyszysz, że idzie, natychmiast schowaj się w piecu.
Jaś trząsł się ze strachu, ale wszedł do środka. Mleko, którym poczęstowała go kobieta, było bardzo dobre i Jaś już kończył je pić, kiedy dał się słyszeć straszny hałas. To olbrzym wracał do domu.
Fika, mika, tyka, czuję krew chłopczyka, krzyknął.
Schowaj się, szybko, szepnęła kobieta, wpychając Jasia do pieca.
Czy to nie zapach dziecka? Węszył olbrzym, rozglądając się dookoła.
Jakiego dziecka? Zdziwiła się kobieta. Wszędzie widzisz i słyszysz dzieci. O niczym innym nie myślisz. Siadaj lepiej, dam ci obiad.
Olbrzym, nie przestając zrzędzić, napełnił winem dzban i opróżnił cały przy obiedzie. Po czym, przeliczywszy po raz nie wiadomo który złote monety ze skarbca, olbrzym zasnął z nogami na stole. Już po chwili jego dudniące chrapanie rozlegało się po całym zamku.
Żona olbrzyma zabrała się do ścielenia mężowi łóżka, a Jaś w tym czasie wyślizgnął się z pieca i ujrzawszy złote monety na stole, napełnił nimi mały woreczek.
Serce biło mu teraz szybciej, bardziej z przejęcia niż ze strachu przed olbrzymem. Myślał o tym, że dzięki monetom on i jego matka staną się bogaci. I chłopiec pobiegł znajomą ścieżką przez chmury.
Dobiegł do wierzchołka wielkiej fasolowej łodygi i zaczął schodzić po niej tak szybko, jak tylko potrafił, chwytając się liści i gałęzi. A kiedy wreszcie poczuł grunt pod stopami, ujrzał czekającą na niego matkę. Biedna kobieta po zniknięciu syna odchodziła od zmysłów z niepokoju.
Fasolowe drzewo przerażało ją. Kiedy zobaczyła, że Jaś schodzi na dół, a potem triumfalnie wymachuje woreczkiem ze złotem, wybuchnęła płaczem.
Gdzieś ty był, mój synu, szlochała. Czy chcesz, żebym umarła ze zgryzoty? Co to za roślina? Co?
Jaś przerwał jej, ze śmiechem wysypując przed nią na stół zawartość woreczka. A widzisz, że miałem rację, sprzedając krowę za czarodziejskie fasolki. Pozwól mi teraz opowiedzieć całą tę historię.
I Jaś opowiedział matce dokładnie o wszystkim, co się wydarzyło. Wkrótce skromna chatka wdowy zmieniła się nie do poznania. Teraz Jaś i matka mogli kupować za złote monety rzeczy, których nigdy przedtem nie mieli. Stali się bardzo szczęśliwi. Ale czas upływał, a wraz z nimi ubywało pieniędzy. Gdy wydali ostatnią złotą monetę, Jaś postanowił pójść znowu do zamku ponad chmurami. Tym razem chłopiec wszedł do środka przez kuchnię i jeszcze raz schował się w piecu. Wkrótce zjawił się olbrzym ludojad i tak jak przedtem zaczął węszyć wokoło.
Czuję zapach dzieci, rzekł do żony. Ale ponieważ nie widziała ona, żeby ktoś przychodził, więc nie zwracała uwagi na jego gadanie.
Po kolacji olbrzym umieścił na stole żywą kurę. Kura ta znosiła złote jaja. Jaś, który widział zaczarowaną kurę przez uchylone drzwiczki pieca, poczekał, aż olbrzym zaśnie, wyskoczył z pieca, złapał ptaka i wybiegł z zamku. Kurze gdakanie jednak obudziło olbrzyma.
Złodziej, złodziej! Wołał, ale Jaś był już daleko i znowu matka czekała na niego z niepokojem pod fasolowym drzewem.
Czy to wszystko, co przyniosłeś? Tylko kura? Zapytała zdziwiona.
Poczekaj chwilę, rzekł do matki. Zaraz potem kura zniosła złote jajo i powtarzało się to codziennie.
Teraz, teraz już Jaś i jego matka stali się bardzo zamożni. Wkrótce kazali zupełnie przebudować swój dom.
Położono nowy dach, dobudowano kilka izb i postawiono marmurowe kolumny. Z nędznej chałupki powstała prawdziwa rezydencja.
Ale ani Jaś, ani jego matka nie zapomnieli długich lat nędzy. To też gościnnie przyjmowali każdego wędrowca, który potrzebował pożywienia lub dachu nad głową. Bogactwo jednak, jak wiadomo, nie zawsze przynosi szczęście. Matka Jasia nagle zachorowała. Żaden z lekarzy nie potrafił określić, co to za choroba. Kobieta była smutna, jadła coraz mniej i nic jej nie interesowało. Czasem tylko uśmiechała się do syna. Całe złoto zdało się na nic. Jaś robił co mógł, aby matkę rozweselić.
Wreszcie wpadł chłopcu do głowy pewien pomysł. A może powinienem znowu pójść do zamku olbrzyma? Może tam znajdę odpowiedź. Pewnego wieczoru wspiął się więc jeszcze raz na fasolową łodygę. Tym razem wszedł do zamku przez otwarte okno. Wślizgnął się w ciemnościach do kuchni i ukrył w wielkim saganie. Po kolacji olbrzym dobył swą magiczną harfę. Instrument, który sam cudownie grał i śpiewał. Słuchając słodkiej melodii, olbrzym zasnął, a i Jasia ukrytego w saganie urzekła pieśń harfy. Kiedy nareszcie usłyszał głośne chrapanie, uniósł pokrywę i ujrzał ów niezwykły instrument – złotą harfę.
Szybko wspiął się na stół i porwał cudowny instrument. Panie, panie, obudź się! Zawołała harfa. Złodziej mnie zabiera.
Obudzony krzykiem harfy olbrzym w pierwszej chwili nie wiedział, o co chodzi, ale gdy tylko dotarło do niego, co się stało, natychmiast rozpoczął pościg za Jasiem. Chłopiec biegł jak potrafił najszybciej, a harfa wciąż wzywała olbrzyma na pomoc.
Cicho bądź, cicho bądź. Jeśli zagrasz dla mnie, będziesz szczęśliwsza. Ciężko dysząc powtarzał Jaś. Wreszcie znalazł się w miejscu, gdzie liściasty wierzchołek fasolowej łodygi wystawał ponad chmury. Jaś skulił się, wpełznął między liście i zaczął zsuwać się w dół. Harfa zamilkła, a olbrzym ludojad nie zauważył, jak Jaś schodzi na dół.
Patrz, co ci przyniosłem, zawołał chłopiec do matki, kiedy wreszcie przekroczył próg domu. Harfa zaczęła grać piękną melodię i matka uśmiechnęła się radośnie.
Ale wysoko w chmurach harfę usłyszał jeszcze ktoś. I nagle Jaś z przerażeniem zdał sobie sprawę, że gruba fasolowa łodyga trzęsie się i ugina pod jakimś wielkim ciężarem.
To olbrzym schodził na ziemię. Schowaj harfę i przynieś mi szybko siekierę. Muszę ściąć fasolowe drzewo, zanim olbrzym tu dotrze, zawołał Jaś do matki.
Już było widać ogromne buciory, kiedy roślina, a wraz z nią olbrzym, zwaliła się wreszcie na ziemię. Wtedy olbrzym przeleciał jeszcze dalej i spadł z pobliskiej skały. Żona olbrzyma nigdy nie dowiedziała się, gdzie się podział jej mąż, a Jaś odtąd nie bał się już niczego.
Czarodziejska harfa uleczyła matkę, która stała się znowu szczęśliwa i wesoła, a kura wciąż znosiła złote jaja. W życiu Jasia zaszło wiele zmian od czasu, gdy dostał zaczarowane ziarenka fasoli. Jednak gdyby nie jego odwaga i spryt, ani on, ani matka nie zaznaliby szczęścia. Koniec. Dobranoc.